Zapisałam sobie wszystkich komentujących po dwa razy, bo było ich bardzo mało, a żeby mieli podwójne szanse. I tutaj są właśnie komentarze. Ogólnie zastanawiałam się, czy to też tutaj zaliczać, ponieważ fejkowe labubu i wiecie, nie każdy chce dostać fejkowe labubu, chociaż zaznaczałam, że jest to lafufu. Ale i tak zapisałam. No zobaczymy. Więc tak. Losy pocięte już są. Losy już są przygotowane. Koszyczek do losów. Wymieszam tak. Więc losujemy. Rozpuściłam sobie włosy, żeby jakoś ładnie wyglądać. I ogólnie chciałam powiedzieć, że będzie jeszcze nagroda pocieszenia, więc losuję dwie osoby. I tutaj mamy pierwszą, która wygrywa niebieskie lafufu. Jest to Mirela. Także musisz się do mnie odezwać na Instagramie najlepiej, bo tam dogadamy się co do wysyłki i najlepiej InPostem. Więc mamy tutaj właśnie Mirelę, a drugą nagrodę pocieszenia wygrywa kto? Zosia Gorączkowska. I to samo przez Instagram. Dziękuję i zapraszam do kolejnych rozdań na moim kanale. Pa!